Hej, witam Was serdecznie na kanale Telesmartfon. Dziś zajmiemy się Xperią XA. To jest najtańszy model z tej serii trzech Xperii X. Jedną już ostatnio recenzowałem, była to Xperia X, jest jeszcze Xperia X Performance, a to jest ta najsłabsza i najtańsza Xperia, która zresztą najbardziej mi się podoba. Zapraszam do oglądania. Cóż możemy powiedzieć o Xperii XA? Jest to podobnie jak Xperia X 5-calowy smartfon, ale pod względem designu, pod względem możliwości, pod względem ceny, myślę, że to jest świetny stosunek ceny do jakości. Bezpośredni konkurent Huawei P9, bardzo popularny model w tej chwili, tak samo jak zresztą jego poprzednik Huawei P8. Tutaj mamy takiego bezpośredniego, tak jak powiedziałem, konkurenta Xperia X. I co o tym telefonie możemy powiedzieć? Oczywiście, jeżeli chodzi o specyfikację, tutaj za bardzo do Huawei'a Xperia X nie może się równać, aczkolwiek dzielnie podejmuje wyzwania, ale o samej specyfikacji powiemy oczywiście za chwilę. Przede wszystkim zajmiemy się wyglądem, a wygląd jest naprawdę zjawiskowy. Narzekałem na wygląd, jeżeli chodziło o Xperia X w moim ostatnim filmie, ale tutaj wydaje się wszystko na swoim miejscu. No przede wszystkim Xperia X jest w całości metalowa, bardzo ładna ramka, w ogóle ładny kolor tej Xperii, taki złoto-limonkowy. Myślę, że film może tego dokładnie nie oddać. Bardzo dobrze się prezentuje na żywo. No i tył metalowy, bardzo estetyczny. Mamy tylko tutaj aparat 13-megapikselowy z LEDem, no i napis Xperia ze znacznikiem NFC. Wszystkie rzeczy ważne się dzieją tutaj na takim ładnym, zaokrąglonym, zaoblonym rogiem, czyli mamy przycisk włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj. Zabrakło tutaj przycisku czytnika linii papilarnych, ciszej, głośniej, no i dwustopniowy przycisk aparatu, który jeżeli dłużej przytrzymamy, uruchamia nam również sam aparat. Co jeszcze? Po prawej stronie mamy tackę na kartę SIM i na kartę SD do 200 GB, więc tutaj jak najbardziej sama Xperia posiada 16 GB wbudowanej pamięci, z tego około 10 jest dla samego użytkownika. Jeżeli chcemy rozszerzyć, jak najbardziej możemy kartą do 200 GB. No i dół smartfona, dokładnie Wam tu wyostrzę. Mamy, tak jak widzicie, od lewej strony wejście na kabel micro USB, mikrofon i głośnik dość głośno grający. Front to jeszcze, tak jak tutaj możecie zobaczyć, kamerka 8-megapikselowa, i czujniki, czujnik zbliżeniowy i czujnik światła oraz głośnik też tutaj tak u góry jest taka szparka, no i to jest właśnie ten głośnik. Najbardziej jednak podoba mi się front tego urządzenia, ponieważ mamy tutaj praktycznie bez ramek świetnie umiejscowione szkło 2,5D, czyli za okrąglonymi rogami i właściwie mamy tutaj bardzo milimetrową ramkę. Troszeczkę szkoda, że zostawiono tu miejsce, właściwie nic tutaj się nie dzieje na tej części smartfona. No i u góry, tak jak możecie zobaczyć, tutaj jest troszeczkę więcej, czyli aparat, głośnik, czujniki, ale dół jest zupełnie niewykorzystany. No powiem Wam szczerze, no co by się stało, gdyby ten ekran został przedłużony niżej? Byłby asymetryczny. Ekrany muszą być symetryczne? Nie, nie muszą być symetryczne. Nikt nie zrobił jeszcze ekranu asymetrycznego. Myślę, że to by się mogło w Xperii udać. Nic złego by się nie stało. Ale tak jak możecie zobaczyć, a co tutaj się aparat włącza, tak jak możecie zobaczyć do Xperii X, którą tutaj mam i którą ostatnio testowałem, tutaj jest bardzo duża ramka, chociaż też jest szkło i 2,5D, ale tutaj jest to idealnie zrobione, no niemalże perfekcyjnie. 5 cali, ale bardzo zgrabny telefon, bardzo dobrze trzyma się w ręce, bardzo elegancki, no jak nie jak ta Xperia. Bardzo, bardzo podoba mi się design tego smartfona. Troszeczkę odejście od tej konwencji tych Xperii Z, coś nowego narysowali, minimalistycznego i moim zdaniem to jest recepta na sukces. Jest to jeden z ładniejszych telefonów 2016 roku. Sony zastosowało procesor, jest to 8-rdzeniowy MediaTek Helio P10 o taktowaniu 2 GHz. No i do tego mamy Mali T860, jeżeli chodzi o grafikę, przy rozdzielczości ekranu 1280 na 720 pikseli, czyli rozdzielczość nie Full HD, ale HD i przy tych 5 calach naprawdę, naprawdę dobrze się sprawdza. Tak jak powiedziałem, 16 GB wbudowanej pamięci. No i przy właśnie takiej mocy procesora, no przy takiej rozdzielczości wynik w Antutu wyniósł około 47 tysięcy punktów, ale nie zauważyłem też praktycznie żadnych lagów. Odpalimy sobie jakąś grę, żebyście mogli zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda. Smartfon lekko się nagrzewa, ale tylko lekko. Ogólnie zapraszam Was do ligi Telesmartfon. Jeżeli możecie się, jeżeli gracie w NBA Live, no to utworzyłem ligę Telesmartfon, do której możecie dołączyć i jakoś tam grać, chociaż ten multiplayer nie jest taki typowy w NBA Live, ale myślę, że z czasem na pewno go udoskonalą.
Czasami się zdarza, tak? Gra ogólnie jest dość ciekawa oczywiście dla fanów koszykówki, dla fanów NBA jak najbardziej. Bardzo dobrze się można bronić, bardzo fajnie można atakować. Brakuje troszeczkę statystyk, ale jak widać, publiczność żywo reaguje i naprawdę można się w tej grze zatracić. Jedna z lepszych gier naprawdę ostatnio wypuszczonych, jeżeli chodzi o gry sportowe. Przejdźmy może do aparatu, do multimediów. Aparat, tak jak powiedziałem, 13-megapikselowy. To jest akurat przedni aparat, więc no, jeżeli chodzi o same filmy, no to nie ma tutaj jakiejś, można powiedzieć, czy same zdjęcia, nie ma jakiejś, można powiedzieć, rewelacji. Zdarzają się. Bo oczywiście filmy będziecie mogli zobaczyć teraz na ekranie, mniej więcej jakie zrobiłem. No dość mała, nikła szczegółowość tego ekranu, dość słabo wyostrza autofokus, ciężko złapać ostrość, przede wszystkim ciężko złapać ostrość tym klawiszem. Wciskamy klawisz dwukrotnie, czy tam jednokrotnie, czy dłużej przyciśniemy i niestety ta ostrość no, wychodzi gdzieś nam obok. No lepiej, zdecydowanie lepiej ostrość ustawia się palcem na ekranie. A z opcji w samym aparacie mamy ustawienia ręczne, no i mamy lepszą automatykę. Mamy oczywiście też nagrywanie filmów. Filmy możemy nagrywać w rozdzielczości Full HD 1920 na 1080 pikseli. No i właściwie tyle. Mamy to oczywiście też efekty AR, sound photos, twarz na zdjęciu, czyli to wszystko to, co już było w Xperiach. No ale włączmy jakąś muzykę.
Głośno, w miarę czysto. Nieźle. Czyli tak, jeżeli chodzi o dźwięk, to na plus, jeżeli chodzi o aparat, no tak pośrednio, nie jest najgorszy, nie jest też najlepszy, po prostu niczym się nie wyróżnia. Te 13 megapikseli na tej optyce Exmor RS 258 bodajże jest taka optyka. No robi zdjęcia, owszem, nagrywa filmy, owszem, ale nie żeby się jakoś tam specjalnie zachwycać. No to co nie. To, co nie. Dobrze, no i podsumowując, no jeszcze powiem o samym systemie, chociaż no tutaj nie ma za bardzo co mówić. Ci, co mieli Sony, też dużo powiedziałem o samym systemie w poprzedniej recenzji. System ładny, szybki, stabilny. Ja jestem raczej zwolennikiem szybkich systemów, czystych systemów, a przez to są szybkie, ale w samej Xperii naprawdę nie ma na co narzekać. Dość dużo opcji personalnych. Z ciekawostek może Wam tylko taką powiem, to na przykład jest pomoc techniczna. Jeżeli sobie wejdziemy do pomoc techniczną, możemy zobaczyć, czy nasze oprogramowanie jest aktualne, ale też możemy zobaczyć gwarancję. Czyli jeżeli kupujemy telefon z drugiej ręki, to możemy w Xperii zobaczyć, że gwarancja jest ważna do 7 czerwca 2018, czyli telefon został odpalony 7 czerwca pierwszy raz. A przecież ten telefon mam już od lipca i zrestartowany do ustawień fabrycznych. Może się gdzieś to da zhakować, ale warto o tym wiedzieć. Podsumowując, rewelacyjny wygląd, średnia specyfikacja, średnia multimedia, ale też cena średnia półkowa około 1200-1300 zł, ale myślę, że ten telefon znajdzie swoich amatorów nie tylko wśród kobiet, ale i wśród mężczyzn, zważywszy na fajną kolorystykę, bardzo dobry ekran, praktycznie bez ramek, szkło 2,5D, fajny smartfon do ręki, do codziennego użytkowania, byleby się nie psuł. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!